Underwater world, I'm gonna sing down under the water. Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water.
Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco z tej strony Schabu.
Underwater world.
Dzisiaj widzimy się w kolejnej, yy, kolejnym odcinku z serii e, Sandecja Nowy Sącz, powrót do Ekstraklasy. Moi drodzy, ostatnie rozgrywki wypadły fatalnie, ponieważ z Podbeskidziem przegrywamy trzy do zera, Stal Mielec trzy trzy oraz Arka Gdynia jeden zero pokonuje nas, co skutkuje tym, że zajmujemy dwunaste miejsce z dorobkiem punktowym siedemnastu punktów. Moi drodzy, ja tylko przypominam w wodzy przypomnienia szybkościowo, że po prostu na kanale będzie pojawiać się w najbliższym czasie mniej odcinków, ponieważ nie za bardzo dysponuję czasem, by je nagrywać. No i w związku... Przepraszam, w związku z tym, moi drodzy, będzie troszeczkę ich mniej, ale będzie e, cały czas coś na kanale się oczywiście działo. Słuchajcie, przechodzimy do meczu. Talar został e, odwołany z wypożyczenia, ponieważ w drużynie był potrzebny i nie dało się go w żaden sposób zatrzymać. Dzisiaj Motor Lubin przed nami, e, dzisiaj przed nami Motor Lubin z szóstego miejsca bodajże i Kotwica Kołobrzeg, która, e, która kochani, zajmuje które jedenaste miejsce. Moi drodzy, e, no musimy coś poprawić się, bo jeżeli się nie poprawimy, będzie totalna lipa. Ja tutaj mamy tak, Casio mamy, który jest skontuzjowany, siedemdziesiąt pięć minut Potoma e, nie, powinien być ważnie, uważnie obserwowany. Puścimy Hotiego, tutaj gra Maślanka, ja się zastanawiam, e, bo tu grał kto? Potoma tu grał, tak? Dobrze mówię, Potoma grał. Ja się zastanawiam, czy, czy jednak nie postawić na bramkarza. Jeszcze raz Maślana dostanie szansę do gry normalnie. Tutaj oczywiście musimy wrzucić Sobczaka. Ja go ostatnio nie wrzuciłem, on też nie grywał. No musimy się podnieść. No to jest jeszcze wczesna faza sezonu, w której mamy szansę no, awansować, bo takie jest założenie. Musimy awansować, no bo to już jest drugi sezon w pierwszej lidze. My, moi drodzy, mm, my, moi drodzy, no już chyba drugi sezon nie będziemy siedzieć w pierwszej lidze, bo, bo nie chciałbym. Chciałbym już dojść do tej ekstra klasy. Miło by było. Zachęćmy chłopaków. Czwarta minuta, moi drodzy. Dwa mecze przed nami. Mam nadzieję, że to będzie sześć punktów dla naszej drużyny, e, dla Nowego Sącza, e, bo w Sączu musi być imprezka. Zobaczmy. No i mamy Kwietniewskiego dośrodkującego w pole karne, strzał, ale no wybija do Kwietniewskiego z powrotem piłkę. To jakieś przerzucenie, Sobczak i Rosa łapie piłkę w ręce niestety. Gdzieś jakoś bardzo dziwne zagranie, bardzo dziwnie żeśmy zagrali.
Bardzo dziwnie żeśmy zagrali, ale, ale zobaczymy. Mamy teraz okienko Wolskiego. Motor Lubin wygrywa z nami jeden zero. jeden zero wygrywa, my friends. Nie wiem, co tu się dzieje. Kurde, ja nie wiem, co nam się stało. Dynamika jest w miarę no, umiarkowana, bo ostatnio żeśmy troszeczkę poprzegrywali, no ale jakoś mentalnie piłkarze nie są rozwaleni. Eee, mentalnie nie są rozwaleni. Jakoś to... Kurde, nie wiem, przegryźć trzeba. No muszą chłopaki się wziąć za siebie, bo jak się nie weźmą, gdzieś Maślanka chciał zejść, Hoti, ale... Maślanka! No niestety, spojenie brameczki. E, dobra, Gibbon zaczyna z boku boiska, Kwietniewski dośrodkowanie do Wróbla. Wróbel niestety nie zamienia tego na bramkę. Mm, szkoda, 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 wielka szkoda. E, no ja już tak naprawdę, słuchajcie, no w tym sezonie nie mam co zrobić w tym zespole. E, piłkarze, którzy grają, no grać muszą. E, to na nich musimy stawiać, ale na razie, e, na razie gdzieś to kurde się rozmywa. Rozmywa się strasznie. Zobaczcie, tu kolejna bramka, to no raczej tutaj nie ma żadnego spalonego. Albo jest. Zachęćmy chłopaków. No po, powiem szczerze, że no powinniśmy lepiej, no lepiej graliśmy. Już było dobrze, już gdzieś te, na, te nasze zagrania były bardzo fajne, ładne. Kurde, graliśmy bardzo dobrze. O, Kołbon nagle przestaje biec, on nie chce zabrać tej piłki. Oni się bawią u nas w środku, w polu karnym, słuchajcie. No nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nie chcę też już mieszać taktycznie, ponieważ to bez sensu jest tak mieszać taktycznie. No i to wygląda źle. Tu nie jest dobrze. <clears throat> Nie wiem, naprawdę nie wiem. Powiem wam szczerze. Yy, powiem wam szczerze, no nie wiem. Kasio niech wejdzie, się rozbiega. Mm. Nie wiem, no. Nie wiem, no musimy coś zrobić. Gracie fatalnie, no gracie fatalnie i, i po prostu to... Co ja mogę powiedzieć więcej?
No są skuteczniejsi na pewno. No na pewno Motor Lubin jest skuteczniejszy. E, nie mam pomysłu, co, co może skutkować tak słabą grą zawodników. Gdzieś tam zaczęło to fajnie działać na początku, a teraz już to działa fatalnie. Zobaczmy, może gdzieś tam jeszcze odrobimy, jakiś remis by się przydał, bo... E, no bo Kijowo, Kijowo jest. Kijowo, Kwietniewski, czy coś tutaj stworzy, Mas, Hoti. No ale Hoti oczywiście gra w rugby. Mm, Hoti gra w rugby. No nie wiem już, no. Robimy zmianę na Masa, bo masa najważniejsza, a potem rzeźba. No nie wiem, no chłopaki, no. Wow, ale tu ładny strzał z woleja, bardzo z dalekiej odległości. Mm, jednak nie kończy się to... Nie kończy się to, słuchajcie, bramką. No i kurde, no dwa zero to straszny wynik, gdzie no widzę, że na końcu zaczęliśmy troszeczkę napierać. Timeu zamienia ten rzut rożny na bramkę, dwa jeden. Czy damy radę, słuchajcie, jeszcze zremisować w tym meczu? No byłoby dobrze, no bo no nie oszukujmy się, tracąc punkty jest kicha. Jest bardzo, bardzo kichowato. Kwietniewski jak se wypuścił piłkę, ale niestety e, nie wtrafia w bramkę, znaczy wtrafia w bramkę, ale bramkarz broni. Może jeszcze tutaj jakaś akcja w osiemdziesiątej pierwszej minucie przed nami. Jeszcze Simeu, Kwietniewski, dośrodkowanie, ale tu wyłapie bramkarz. No te dośrodkowanie było kijowe. To zmieniam sobie trochę zawodników jeszcze, niech dostaną minuty inni. No dobra. No dawajcie, dawajcie, no zachęć, zachęć chłopaków. Jeszcze jesteśmy w stanie wyrównać. No nie chcę tracić punktów, kurde, co się z wami dzieje? O, tu ładne zagranie Gibbons i no nie, no nie, kurwa, w środek, w bramkarza, gdzie ty strzelasz? Człowieku, kurwa, dwa słupki, milion możliwości napierdala bramkarza, no nie wierzę, no nie wierzę. Po prostu skuteczność moich piłkarzy, nie wiem, my chyba będziemy musieli cały tydzień męczyć, kurwa, wykończenie, bo, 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 bo co tu się dzieje, to ja nie wiem, oni po prostu nie wykańczają, no jak dzieci we mgle.
W końcu, w końcu mamy Masa, czwarte trafienie w sezonie dwa dwa. No i teraz już jakoś to może, może będzie. No dobrze, że chociaż wyrównaliśmy. Zachęcę, no tutaj raczej już nic się nie wydarzy. E, no ale jest to dwa dwa, no bo kurde, gdyby nie to, mm, no to byłoby tragicznie, ale i tak jest tragicznie, no bo powinniśmy tutaj wygrać, no osiemnaście punktów to no kich, kichowe, powiem wam. E, kicha straszna, jeżeli chodzi o, dwana, o, o jeden punkt. Mm, teraz mamy Kotwicę. No nie wiem. Powiem szczerze, nie jestem zadowolony z tego wyniku. Znaczy, dobrze, że nie przegraliśmy, bo gdybyśmy przegrali, no to by było siedemnaście punktów, tracimy sześć punktów do miejsca, w którym gralibyśmy baraże. I kurde, no, no baraże też byłyby ciężkie. No, przy naszej dyspozycji, nie wiem, gdzieś to wykończenie strasznie nam leży. Nie mam pomysłu, co zrobić z tym wykończeniem. Tutaj zaraz zobaczymy sobie jeszcze w taktyce. Taktykę już znają, no wszystko dobrze na początku działało, a ta taktyka jest przeze mnie testowana nie tylko na jednym zespole i ona działa, w sumie działa, no tutaj coś przestała działać. E, scouting w ogóle mamy ile? dziewięćdziesiąt jeden dni do końca, ale wolnych e, zawodników moglibyśmy pozyskiwać. E, co tu mamy? Prawego, ale tu mamy Gibbonsa, który zarabia na tej stronie miliony. E, obrońców też już mamy. Nam brakuje napastnika, napastnika z pierwszego zdarzenia. Mm. Znowu jestem ślepy i nie widzę jego wzrostu, albo nie wiem. W ogóle ja bym trochę to ściemnił, bo... O. E, teraz lepiej, better. sto siedemdziesiąt dwa centymetry napastnik, trochę niski. Ehm, trochę niski. No a u nas, no słuchajcie, no Hoti, Hoti wyglądał bardzo dobrze. Bardzo dobrze wyglądał. E, jeżeli chodzi o niego, no to prawie metr dziewięćdziesiąt, dwadzieścia osiem lat. No, no zobaczcie, no, no wszystko bardzo dobrze u niego wygląda jako nękający napastnik, tak samo. Ale czemu on nie gra? Czemu on nie gra? Czemu on nie wspomaga drużyny? Czy to może problem nie leży w nim, a może gdzieś indziej? No Wróbel już. E, Jako schodzący napastnik z atakiem też no nie wygląda źle. No nie powinniśmy tak aż, słuchajcie, dostawać w dupkę, nie? Kwietniewski niestety gra na prawej stronie, bo na lewej go nie mogłem dać. On w ogóle się tutaj czuje bardziej na tej, ale tu schodzący napastnik, nie, odwrócony skrzydłowy z funkcją ataku też jest. Zobaczcie, no nie wiem, czego nam tu brakuje, no. Wiadomo, Maślanka jest u... No i Maślanka jak to Maślanka. Niestety nie za bardzo, e, nie za bardzo, no tutaj. No chociaż te statystyki, które musi mieć, ma dobrze. Tylko przewidywanie ma słabo. A jeżeli chodzi o zamianę, to tylko Potoma, ale on nie jest U dwadzieścia jeden, więc musiałby tu grać Potoma. I wtedy musielibyśmy zrobić taką zamiankę. W ogóle tu Casio, tu Casio i no tutaj musielibyśmy wtedy bramkarza na Bednarka zamienić, dać szansę Bednarkowi. I zróbmy tak, może zróbmy tak, spróbujmy, e, spróbujmy zrobić tak, że po prostu damy szansę nowemu bramkarzowi, a stary skład będzie jak stary skład, bo, bo, gdyż iż, bo ponieważ nie mam innego pomysłu, no nic nie zrobię, no nie ma pieniędzy, jesteśmy, jesteśmy e, finansowo do dupy, prawie pięć milionów złotych, tutaj przekroczone płace, ale to o troszkę tylko. E, tak naprawdę modyfikacja budżetu nic mi nie zmieni. Możemy zmniejszyć trochę te rozmiary tylko. Nie potrzebuję tych dziesięciu tysięcy, bo na co mi? Nawet nie mogę nikogo ściągnąć, więc e, jeżeli my nie poradzimy sobie tą drużyną, którą mamy, e, to, to jesteśmy w dupie tak naprawdę, bo zostając w tej lidze, no nie zarobimy pieniędzy, jakoś tam nie wiem jakich. Z Pucharu Polski odpadliśmy, więc już w Pucharze Polski sobie nie gramy. E, I co? No i dupa. No tak zwana dupa. No. E, Paul Griff. No co? Paul Griff, no poprawa. Prawa, Rutkowski, przepuklina pięć do siedmiu tygodni. Cześć Rutkowski. Nie mamy zmiennika. Kolejny chłopak niestety nam odchodzi. Przepuklina. No cóż, no nadźwigał się. Słuchajcie, no przed nami Kotwica Kołobrzeg. Ja nastawiam się tutaj na trzy punkty. Bo tutaj musimy zdobyć trzy punkty. My w ogóle już musimy zdobyć trzy punkty. Mamy tu ciężkich zawodników. Boże, ciężkie drużyny i, i powiem wam szczerze, że I powiem wam szczerze, że w związku z powyższym, e, no przy takich drużynach musimy łapać te punkty, żeby potem był jakiś zapas. O, Sandecja U dziewiętnaście, zobaczcie, drugie miejsce. No to, no to wszędzie dużo lepiej niż nasza pierwsza drużyna, jeżeli chodzi. Kotwica Kołobrzeg, no musimy zdobyć te punkty. dwadzieścia jeden punktów. Ja zamówiłem sześć, że brakuje. Dobra, pomyłka, pięć brakuje. E, ale no potrzebujemy tych punktów, potrzebujemy tych punktów. Polonia Bytom, Stal Mielec z Wartą mamy e, remis, czyli tutaj fajnie po punkcie. Mm. Gdzie my gramy? U siebie, bo nie popatrzyłem, gdzie my gramy. Pozytywna. Musicie być pozytywni, słuchaj. Chyba zdenerwowany. Simeu się denerwuje. No i lecimy. Lecimy z drugim meczem, kochani. Kotwica Kołobrzeg, Sandecja Nowy Sącz. Potrzebujemy tych punktów, zobaczcie, żeby te dwadzieścia jeden punktów wyrwać. Gibbons, Gibbons, Kwietniewski, Gibbons i Wróbel chyba faulowany. Ale nie jestem pewien. To tak widać było, że go odepnął, nie? To było popchnięcie zza pleców. Karny. Bardzo dobrze. Tylko czy Wróbel teraz wykorzysta mi tego karnego, żeby on mnie teraz nie... No! Boże, jak teraz zawalił w okno ładnie. Wróbel pierwsze swoje trafienie w tym sezonie. Nie za bardzo grał, grywał też, ale już inna bajka. E, szkoda Talara, no szkoda tego Talara, zabrali go z powrotem. Mm. No nie wiem, no. Może rozejrzymy, rozejrzymy się za jakimś wypożyczeniem darmowym, może coś w Ekstraklasie, słuchajcie, chcą wypożyczyć. Zobaczymy. Zobaczymy, kurwa, ja już po swojemu mówię. Zobaczymy, może będą chcieli jakiegoś fajnego zawodnika nam wypożyczyć z Ekstraklasy. Wiadomo, że to za darmo to wypożyczą tylko takiego, który się mają rozwijać, nie będzie to jakiś, wiecie, kocur, ale chociaż czasami zdarza się, że, że da radę. No co jest z tą skutecznością? Zobaczcie, no to już powinna być bramka. Ja nie wiem, co się dzieje z tą naszą skutecznością, przecież to jest tragedia. Tak się tu patrzę, że ee, Kotwica Kołobrzeg gra bardzo podobną taktyką, zobaczcie. A nie, już zmienili defensywny pomocnik. Jest Voltae, e, pomocnik odbierający piłkę, skrzydłowy, schodzący napastnik, ofensywny pomocnik. No, podobnie, tylko role inne, nie? Się zmieniły role u nich. A tak to grają, tak jak grają.
siedem strzałów, trzy celne, siedem strzałów, jeden celny. Ja... No skuteczność tragiczna, no. Skuteczność tragiczna, no. Dobra, porobię zmiany, żeby ktoś też miał inne minuty. Na przykład taki Bayer. Na przykład tutaj Kołbon. Gdzie jest? A jest, Mas. Eee... No i dajmy Wachowiaka, niech se wejdzie. <laughs> Jak oni nam teraz szczelą, to ja wszystkich szczelę w szatni. Jezu! Powiem wam szczerze, ja tu widział już bramkę. Ja tu widział normalnie bramkę. O, przeszli na cztery cztery dwa. Ja powinienem tak, słuchajcie, zmieniać taktykę też w trakcie meczu, chyba nie. Dobra, jeden zero, no biednie, byle jak, ale wygraliśmy, słuchajcie. dwadzieścia jeden punktów, dwadzieścia trzy Piast Gliwice, po piętnaście meczy mają tutaj jeszcze może Motor Lubin zdobyć więcej, ale to zawsze, zawsze to jest jakoś bliżej niż dalej. No szkoda mi tego remisu z Motorem. <clears throat> Rutkowski, bolesna strata, no strata jak strata, no czasem boli mniej, czasem boli bardziej. Um, ja bym chciał jeszcze, słuchajcie, w skrzynce Ligi pod lupą przejechać się do Ekstraklasy i zobaczyć, czy tutaj jakieś y, jacyś piłkarze może wystawiony, wystawiony raczej. Tutaj raczej nie będzie. Cracovia bardzo dobrze sobie radzi, o wypożyczenie. Defensywny pomocnik, ale on młodziutki tutaj jest, nie? Ile on ma? dwadzieścia jeden lat. Ukrainiec. Mm. No dobra. Mhm. Ja nie paliłem swoich, tylko z tych. No. Obrońca może nie bardzo. <clears throat> Mama idzie do pracy, będzie dym.
Chciała zostać, ale
No takie, powiem wam, te wypożyczenia nie, nieciekawe.
Stoper. Papa. Górnik Zabrze. dwadzieścia lat, słuchajcie, taki może być chyba pomocny. Zobacz, ale to znowu wypożyczenie teraz. To chyba teraz nie. Dobra, ja się jeszcze przyjrzę. Dziękuję wam, do zobaczenia. Cześć.